Najczęstszą przyczyną bólu pod stopą podczas wzmożonej aktywności fizycznej jest zbyt duże napięcie rozcięgna podeszwowego, czyli struktury mieszczącej się podłużnie od palców do pięty na podeszwowej części stopy. Długotrwale utrzymujące się napięcie może prowadzić do powstania tak zwanej ostrogi piętowej, czyli ostrego, bolesnego zakończenia kości piętowej. Leczenie powinno obejmować manualne opracowanie bolącego miejsca oraz rozciągnięcie i uelastycznienie okolicznych struktur ze zwróceniem uwagi na mięśnie łydki. Dodatkowo stosuje się specjalne wkładki ortopedyczne oraz zabiegi fizykoterapeutyczne.